Dzień dobry moi mili, witam was, ja, ciemnogrodzian z wielkiego miasta. Tak, ten motłoch i niewykształcony plebs, choć to nie jest prawda, ale tak nazywają dzisiaj wszystkie trole Giertycha, tych, którzy głosowali na Karola Nawrockiego. Hejt, jaki wylewa się na nie tylko małe dziecko Kasię, ale z tym sobie dajemy radę. Ujawniamy te zaplute gęby i pokazujemy, jak można hejtować dziecko. To jest jeden temat, o tym też chwilkę będzie, ale hejt wylewa się również na wszystkich, którzy śmieli, śmieli głosować w sposób nieuśmiechnięty, niewłaściwy i źle wykorzystywać zdobycze demokracji. Albowiem, moi drodzy, ja jako wyborca Karola Nawrockiego nie otrzymałem żadnych gratulacji od wyborców Rafała Trzaskowskiego. Dlaczego się pytam? Dlaczego nie jesteście na tyle odpowiedzialni i na tyle nie macie dystansu, aby pogratulować wyborcom Karola Nawrockiego tego, że ich kandydat właśnie wygrał fotel prezydencki w tym wyścigu? Pytam się was, hej, hej, wy uśmiechnięci, gdzie jesteście? Gdzie jest wasza tolerancja? Gdzie jest wasza akceptacja dla reguł demokracji? Czy wy naprawdę myślicie, że demokracja jest tylko wtedy, gdy wybór jest po waszej myśli? A jak nie ma demokracji, to co, pakujecie się, wyjeżdżacie? Będziecie obrażać nas z miasteczek, wsi oraz nawet z dużego miasta, bo ja jestem z dużego wojewódzkiego miasta. trzydzieści trzy procent w moim mieście według statystyk Państwowej Komisji Wyborczej głosowało na Karola Nawrockiego. I wy dzisiaj śmiecie pisać i obrażać na, w mediach społecznościowych, nagrywać głupie filmiki, że to motłoch ciemnogród i będziecie wyjeżdżać z Polski? Ludzie, pogrzało was, naprawdę pogrzało was, naprawdę ogarnijcie się. Niektórzy wykreślają mnie z grona znajomych, co prawda tylko dwie osoby mi zniknęły z licznika. Jeszcze nie zidentyfikowałem, kto to jest, jeżeli mówię o moim koncie na Facebooku, ale naprawdę jest to jakaś przerażająca sekciarska, całkowicie sekciarska maniera. Moi drodzy, to jest nieprawdopodobne, żeby kogoś skreślać z grona znajomych tylko dlatego, że głosował na innego kandydata niż ty głosowałeś. Naprawdę to jest szokujące. Natomiast rzeczywiście pamiętam przed wyborami, kiedy no, przekazywałem informacje nie tylko na TikToku w formie filmików, tak jak teraz, ale również na Facebooku, na moim koncie, na moim profilu. Były osoby, które miały czelność pisać do mnie. Jak śmiesz pisać takie rzeczy? Dlaczego wspierasz Karola Nawrockiego?
I potem opuściły grono znajomych. Naprawdę nie były wyrzucone. Same odeszły, ponieważ nie mogły znieść tego, że na moim prywatnym profilu pojawiają się treści wspierające Karola Nawrockiego. Nie, nie mogłem w to uwierzyć, ale naprawdę nie pozwalajcie sobie też na to, aby ktokolwiek, gdziekolwiek mówił wam, w co macie wierzyć, jak macie głosować i czy to jest właściwe rozumienie demokracji, czy może niewłaściwe rozumienie demokracji. Naprawdę, podnieście wszyscy, którzy głosowali na Karola Nawrockiego, wzywam was, podnieście wysoko głowę. Nie bójcie się, mówcie otwarcie o tym, że głosowaliście na Karola Nawrockiego, bo dopiero wtedy ta fala hejtu się zakończy. Dopiero wtedy. W momencie, kiedy oni myślą, że mają większość, czują się wyżsi, czują się ważniejsi, czują, że mają prawo was pouczać. Tak jak gówniarzy patrzą na was i pogardzają. Jak się ujawnicie, tak jak ja. Otwarcie ujawniłem wiele miesięcy temu, że będę wspierał Karola Nawrockiego. Stracisz być może dwóch, trzech znajomych, nie dlatego, że ty ich skancelujesz. To oni cię skancelują. Ale po co ci tacy znajomi, naprawdę, którzy gardzą tobą, gardzą tym, w co wierzysz, gardzą tym, co jest dla ciebie ważne, gardzą na tyle, że nie chcą cię wśród swoich znajomych. Kiedy się ujawnisz, to oni opuszczą twój profil. Ja takich osób mam, co prawda, tylko dwie, ale się zdarzyły i byłem tym zaskoczony, to prawda, ale tak sobie teraz myślę, trochę już na chłodno, a trochę z taką trochę satysfakcją, że to Karol Nawrocki wygrał wybory, że jednak po co mi taki znajomy, skoro on mną gardzi w momencie, kiedy ja mu powiedziałem i pokazałem, co jest dla mnie ważne. Po co mi taki znajomy? Ja go nie wyrzuciłem. On sam wziął, zrobił trzy kliki i opuścił grono znajomych, będąc pewnie święcie oburzonym, że to on ma rację i że on jest tym światłym i uśmiechniętym, który rozumie reguły demokracji. A motłoch i ciemnogród nie rozumie. I to jest ten pierwszy przydługi wstęp, którym chciałem cię uraczyć z samego rana, nawołując otwarcie: nie bój się, nie bój się, mów w co wierzysz, mów kim jesteś, bo tylko tak zmienisz swoje otoczenie.
Moi drodzy, drugi temat. Chciałem podziękować ludziom z live'a wtorkowego. Wczoraj nie nagrałem filmiku, wczoraj wrzuciłem trzy wyjątki z live'a, możecie sobie je zobaczyć na profilu, ale chciałem też osobiście podziękować dwóm uczestnikom live'a, Bacy i Belli, za zwrócenie uwagi rzeczywiście na przemówienie Karola Nawrockiego. I przyznaję się, uciekło mi to. Naprawdę musiałem chyba być na kanale z Rafałem Trzaskowskim, ponieważ ten początek przemowy Karola Nawrockiego, kiedy oddaje on cześć i chwałę Panu Bogu, cytując Pismo Święte, rzeczywiście mi umknął, ale sobie go znalazłem, odtworzyłem i macie rację. Tak, w pierwszych minutach przemówienia Karola Nawrockiego jest oddanie czci i chwały Panu Bogu. Jestem z tego bardzo dumny i bardzo się z tego cieszę, że przyszły kandydat na urząd prezydenta stawia Pana Boga bardzo wysoko, sprawę wiary stawia bardzo wysoko, ponieważ jest to również dla mnie, chociaż jestem protestantem, nie katolikiem, bardzo ważne, bardzo ważne. I naprawdę chciałem, naprawdę i modliłem się o to, żeby tak jak w Stanach Zjednoczonych, zarówno wysocy rangą przedstawiciele urzędów, władz, łącznie z prezydentem Trumpem, tak u nas bycie osobą wierzącą było powodem do dumy, a nie do wstydu. Niestety, tutaj znów wrócę do tego, o czym mówiłem na wstępie w pierwszej części. To oni, to lewacy, to peowcy zaszczuli nas, wierzących, na tyle, że bycie wierzącym, konserwatystą, chrześcijaninem, chrześcijanką stało się powodem do wstydu, a uczestniczenie w obrzędach, w nabożeństwach na mszy katolickiej czy nabożeństwach protestanckich nie stało się powodem do dumy, tylko było synonimem znów jakiegoś zabobonu, zaścianka, czegoś, czym nie warto się chwalić ani mówić, bo światli i uśmiechnięci są niewierzący. Cieszę się, cieszę się i dziękuję Wam za to, że zwróciliście mi na to uwagę i rzeczywiście już rozpowszechniam ten temat na mediach moich społecznościowych. Tak, Karol Nawrocki w pierwszych zdaniach swojej przemowy po ogłoszeniu wyników exit poll, kiedy nie wiedział jeszcze, że wygra, ale wierzył w to, że wygra. Właśnie cytował Biblię, cytował Pismo Święte. Bardzo Wam dziękuję za to, że zwróciliście na ten szczegół moją uwagę. I słuchajcie, co do właśnie tych przemówień. Jedna bardzo ważna rzecz, która została ujawniona przez dziennikarzy, i to dziennikarzy niepisowskich, o tak powiem. Otóż okazuje się, moi drodzy, okazuje się, że Donald Tusk wiedział o tym, że Rafał Trzaskowski przegra te wybory. I podobno według doniesień dziennikarzy, Onetu na przykład, tak, to co widzicie tutaj, Donald Tusk powiedział sztabowi Rafała Trzaskowskiego, i samemu Rafałowi Trzaskowskiemu, że przy takiej różnicy sondażowej, jakie z przecieków, jakie ja miałem z bazarków, jakie każdy, kto tam przy tych exit polach troszeczkę tam macza palce, ma znajomych, to to te bazarki latały, to powiedział im, że przegraliśmy. dwudziesta trzydzieści. Powiedział im prosto w oczy Donald Tusk, że przegraliśmy. I ja, słysząc taką informację, naprawdę jestem niesamowicie zaskoczony, jak można w sztabie Rafała Trzaskowskiego tak się cieszyć, ogłosić swoją żonę prezydentową, a samego siebie jako prezydenta, wiedząc o tym, że jest duża szansa, albo nawet pewność, że się przegrało. No to jest grube, powiem szczerze, bo to jest pewna buta, pewna duma, pewna pycha, która kroczyła przed upadkiem Rafała Trzaskowskiego i ten upadek był wielki. Tak, moi drodzy. I teraz rozpoczęła się wojna. I trzeci temat, jaki chcę z wami omówić, to jest wojna pomiędzy Koalicją Obywatelską, wojna pomiędzy Trzecią Drogą. Otóż możecie sobie znaleźć na YouTubie, jest profil Polsat News i znajdźcie sobie wywiad z Michałem Kamińskim. Michał Kamiński jest dosyć szczególną postacią, bo był w PiSie, potem był chyba w Platformie Obywatelskiej, dzisiaj jest w P S L-u. No taki partyjny skoczek. Ale to, jak jedzie on po Tusku, jak jedzie dzisiaj, będąc w P S L-u, po właśnie Koalicji Obywatelskiej, po tych przegrywach, no jest warte waszych pięciu minut czasu i zachęcam was do tego, żebyście to na profilu Polsat News na YouTube sobie to odtworzyli. Drugim wywiadem jest, uwaga, wywiad Joanny Muchy. Joanna Mucha również dzisiaj jest w trzeciej drodze, również jest w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, o ile dobrze kojarzę. Jeżeli źle, to tutaj będzie napis. I moi drodzy, ona również jedzie jadem na Koalicję Obywatelską. Marek Sawicki, marszałek senior, nawołuje do dymisji Donalda Tuska. No, jest to gruba jadka. Dlatego, powiedziałem to na live'ie, dlatego Donald Tusk przełożył głosowanie nad wotum zaufania, bo w tym dniu by przegrał. W tym dniu wszyscy byli tak rozgoryczeni, że przełożyli to na za tydzień, czyli w czwartek kolejnego tygodnia będzie głosowanie na kolejnym posiedzeniu Sejmu nad wotum zaufania dla rządu. Zbierają teraz, pytają, jakie są nastroje i próbują wyciszyć to rozgoryczenie. Wtedy przegraliby, wtedy rząd by upadł i się wycofali z tego. I to jest niesamowite. Niesamowite po prostu, jak mocno ta, ten zwycięstwo, to zwycięstwo Karola Nawrockiego zniszczyło Koalicję Obywatelską. Jesteśmy o włos od tego, aby ten rząd poległ. I oby, daj Boże, Oby tak się stało. Dla Polski, i dla Polek, i dla Polaków. I trzeci temat. Trzeci temat trochę trudny, muszę wam powiedzieć, ponieważ wczoraj gruchnęła informacja, że Bodnar i jego służby, policja zawinęły takich dwóch streamerów, Jaszczur i Ludwiczek. Ja wiem, kim to je, kim oni są, w tym sensie, że znam ich z twarzy. Nigdy nie byłem i nie jestem ich subskrybentem i nie znam ich treści dokładnie, poza jakimiś tam wyjątkami, które czasem przebijają się jako wycinki. Tak? Mówię, nie oglądam ich transmisji, nie wiem, kim są, nie wiem, co sobą reprezentują. Chcę powiedzieć pewną, pewne zdanie natury ogólnej, które jest spójne ze wszystkim, co mówiłem na tym kanale od samego początku. Jeżeli jakiś twórca internetowy, taki jak ja, nawet taki jak ja, mówi o swoich poglądach, o tym, w co wierzy, co jest dla niego ważne, co jest istotne, jak widzi świat, jak widzi Polskę, politykę, ma do tego prawo i stop cenzurze internetu. I druga rzecz. Jeżeli jakiś twórca internetowy nawołuje do przemocy, do agresji, to należy mu zablokować konto i postawić zarzuty prokuratorskie. I ja nie oceniam, czy Jaszczur i Ludwiczek tak mówili, czy nie, bo nie oglądam ich transmisji. Ale jeżeli ty oglądasz ich transmisję, to zadaj sobie pytanie, czy mówili oni o tym, jakie mają poglądy i jak powinna Polska pójść, w którym kierunku, czy po prostu nawoływali do przemocy i nienawiści. Ty to wiesz, ja tego nie wiem. Ja mogę tylko powiedzieć to naturze ogólnej, w takim ogólnym sentencji. Więc jeżeli widzisz twórcę internetowego, który nawołuje do przemocy, który nawołuje do rozlewu krwi, do agresji wobec kogokolwiek, nawet wobec Tuska, to zgłoś jego konto, bo nie warto, żeby taka osoba była zlepiona z prawą stroną. Naprawdę nie warto. Od tego mamy wybory, od tego mamy kartki do głosowania, tak jak było pierwszego czerwca, a wcześniej osiemnastego maja, żeby złych, niedobrych ludzi z polityki przegonić. Nie jesteśmy Bantustanem, nie jesteśmy Afryką, nie jesteśmy i mam nadzieję nie będziemy Rosją ani Białorusią, gdzie za pomocą przemocy rozwiązujemy swoje problemy. I dlatego też sprzeciwiam się jasno Grzegorzowi Braunowi, ponieważ nie uważam, aby demolowanie wystawy, niszczenie sprzętu komukolwiek nagłośnieniowemu, palenie flagi czy cokolwiek on zrobił, wynoszenie choinki czy gaszenie jakichkolwiek świeczek komukolwiek było czymś dobrym. Nie, to jest chuligaństwo i wandalizm.
I musisz sobie z tego dać sprawę. Jeżeli jesteś poważnym człowiekiem, rozwiążesz problemy polityczne twojego kraju za pomocą kartki do głosowania, tak jak zrobiliśmy to pierwszego czerwca. I dlatego Polska się zmieni. Nie dlatego, że kogoś skopaliśmy, podpaliliśmy, zniszczyliśmy. Nie, dlatego, że wybrałeś Karola Nawrockiego, zakreśliłeś znak X i wrzuciłeś kartkę twojego głosu do urny. Tak w demokratycznym państwie zmienia się ustrój polityczny. Musisz zdać sobie z tego sprawę. Tyle na temat Jaszczura, Ludwiczka i Brauna. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za obecność, dziękuję za podawanie tego filmiku, za lajkowanie. Jeżeli jesteś na YouTubie, to zobaczysz ten filmik w całości, a tutaj na TikToku, jeżeli przekroczyłem dziesięć minut, no to będzie on po prostu pocięty na części. Taki jest TikTok i nic z tym nie jestem w stanie zrobić. Moi drodzy, dobrego czwartku, pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętaj, Polska jest wielka, świętujemy, ale również przegrupowujemy się i będziemy pracować. Kolejne wybory formalnie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale jakby się koalicja rozleciała, do czego jest bardzo blisko, to będą, będą dużo szybciej. Trzymajcie się, moi mili, obserwujcie, podawajcie dalej. Cześć.